Bogiem, który jest baranek, który już zwyciężył wszystko. Objawienie 17:14. Jehowa już się schował, nie ma Jehowy. Świadki Jehowy już dogorywają, już nie wiedzą, tylko na Jorka to, bo nie mają żadnej nadziei. Świadkowie Jehowy są najdalej jak faryzeusze od Boga. I oni, trzeba ich ratować.
Wiem.
No.
Świadka, zgadzam się, Jehowa to jest imię żeńskie, wprowadzają do całej Biblii, a z tego co wiem, w pismach hebrajskich w Starym Testamencie Bóg występował jako ja, jako JHWH, jako jestem, który jestem, będący, jestem będący, okażę kim się odkażę, jako JHWH. Tak to u mnie wygląda. A w Nowym Testamencie, z tego co wiem, to imię to jest taka profanacja w całej Biblii Jehowa, bo to znaczy wichrzyciel, ruina, burzyciel, mąci woda. Jest to imię żeńskie, a z tego co wiem już kończę, imię to jest zakryte prawdziwe imię Pana naszego Boga. Nikt nie wie, jak Bóg ma na imię dzisiaj. Za czasów Chrystusa Chrystus wiedział i się tym imieniem posługował, a dzisiaj ono zostało zakryte, zostało wycofane i zostało wywyższone imię Syna Bożego Jezu.
To ja ci powiem, jakie imię, ja ci powiem, wiesz?
Tak uważam.
Jak młody bogacz mówi, co mam zrobić, żeby uzyskać życie wieczne? Nauczycielu dobry, dlaczego mówisz mi dobry? Bóg jest tylko dobry, jest Bóg. Czyli imię ma na imię dobry, sprawiedliwy, mądry, jest miłością, miłosierny, łaskawy, prawdomówny, nie może skłamać. Te imię, te cechy, jak będziesz miał w sobie i prawdę Chrystusa będziesz miał, to diabeł cię nie może uśmiercić i jego demony. Bo jest miliardy demonów, a diabeł jest zamknięty, ten, co Ewę w raju kusił. I dlatego teraz albo jesteś synem Bożym, Rzymian 8:19, albo synem diabelskim, Dzieje Apostolskie 13:10. Bo księdzu ja powiedziałem, że jest synem diabelskim, bo duch mi to już skazał. Bo dziećmi to wszyscy jesteśmy dziećmi Bożymi, bo diabeł dzieci nie spłodził, on dzieci morduje albo przyciąga na swoją stronę, ich uśmierca. Ale cały świat leży w mocy złego, 1 Jana 5:19. I teraz nie miłujcie świata ani tych rzeczy, które są na świecie. Bo kto miłuje świat, czyli te rzeczy materialne, te religie, te politykę, te telewizornie, i kogo słuchamy, tego służymy. Kogo słuchamy, temu służymy. Co w sercu, to na języku. Dlatego my musimy walczyć z tym kłamstwem i prosić o Ducha Prawdy Jana 14:17, żeby nie być sierotami, bo Chrystus przez 2000 lat powiedział, że jestem z wami po zakończeniu kłamstwa. Było 7 aniołów, co miał 7 aniołów w ręku tych gwiazd, objawienie 1:16. I ten siódmy anioł Henryk Szymczak nam przekazał błogosławieństwo.
I ja jestem z tych 12 aniołów i mi dano prawo sądu. I on mi przykazał i Jezus ma żonę, jestem żoną Jezusa, oblubienicą. I Chrystus teraz mi wyprawi wesele, jak moja żona wróci do mnie, to on mi jako król wyprawi synowi. Ja jestem książę Bogdan, wyprawi mi wesele. I będą łączone rodziny królewskie. Diabeł już nie będzie rozbijał rodzin, bo będą łączone rodziny. Dlatego świadkowie są najdalej, a ja jak się modlę za nich i proszę, żeby uwierzyli w Chrystusa, który jest Ojcem Izajasza 9:6, Ojcem wiekuistym, Bogiem Ojcem jest wszystkim, nie jest aniołem. Aniołem to oni mają być, Mateusz 24:31 i Objawienie 5:10 mamy królować na ziemi. Do nieba tylko sam Jezus poszedł, Jana 3:13, a ja jestem na ziemi, bo te nowe miasto Jeruzalem wstąpiło na ziemię. Ale to jest na obłokach, bo jak się wstąpi tu na obłoki, to albo Efezjan 2:6, że posadził na okręgach niebiańskich. Czyli apostoł Paweł za życia był na okręgach niebiańskich. Też miał zachwycenie do trzeciego nieba. To te 144 tysiące to jest niebo, sprawiedliwe niebo i rządy służebne, a te niebo tych rządów władzy diabła się zwiną. Tak ten Nabuchodonozor, co jadł tą trawę, co się pysznił. Albo szatan, który Ezechiela 28 od 11, że był w ogrodzie Eden i był dobrze stworzony, ładnie, pięknie, ale go pycha zgubiła. I teraz pycha jest przed upadkiem. Wszystkie religie kłamią i są fałszywymi nauczycielami, a moim nauczycielem jest tylko Chrystus. A ty możesz być moim bratem, możesz mnie karcić, korygować i pouczać, bo mamy się nawzajem korygować, bo Jakuba 5 rozdział 19-20, jak widzimy, że brat zboczył z wąskiej drogi, mamy go nawrócić i wybawić duszę od śmierci. Czyli z piekła jest zmartwychwstanie, a my jesteśmy duszą, bo w Arce Noego 8 dusz przeżyło. I dzisiaj jak za dni Noego, za dni Lotta. Czyli teraz jest czas Sodomy Gomory i ogień siarka z nieba to jest prawda i woda też jest prawdą. Izajasza 11 rozdział. Cały świat zaleje ta prawda o Chrystusie. I ci, co będą mieć prawdę w sobie, to nie utoną. Bo kłamstwo ich uśmierci. Judasza uśmierciło kłamstwo, niewiara, że Chrystus na wyciągnięcie ręki był jego nauczycielem, ojcem, zbawicielem. On go zdradził, wziął srebrniki, się powiesił i poszedł do ziemi, tam, do prochu i tam nie ma myśli, działania, poznania. Bóg jest miłością, nikogo nie po śmierci nie męczy w piekle, w smole i w ogniu. Bóg jest miłością, Bóg jest cierpliwy. Chrystus 2000 lat czeka na ciebie, na mnie, żebyśmy dojrzeli do Jego prawdy. Efezjan 4:13, aż dojdziemy wszyscy do doskonałości Syna Bożego. I Hebrajczyków 12 rozdział od 22 do 29. Bóg jest ogniem trawiącym i Chrystus daje nam królestwo.
Łukasza 12:32, nie lękaj się, mała trzódko, a królestwo to jest sprawiedliwość, służebna sprawiedliwość, służba, Mateusz 20 rozdział 25 do 28, nie tak ma być między wami, kto chce być wielki, ma być sługą waszym. Pierwszy sekretarz, czyli pierwszy sługa. Apostoł Paweł był ostatni, nazwał się pierwszy grzesznik, że jako przed założeniem świata go wybrał, Efezjan 1:4. Ale to jest świat zakładany na Chrystusie, bo Chrystus nie wskrzeszał, nie stworzył galaktyk, ziemi, planet, tylko tworzy te zwierzchności, władze, królestwa, tę sprawiedliwość Bożą tworzy. Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony. Chrystus jest dla nas Bogiem spłodzonym ze słowa Logos, 1 Mojżesza 3:15, Ewangelia Jana, pierwszy rozdział. On nigdy nie był synem człowieczym i nigdy nie był synem Dawida, tylko był z linii rodowej Dawida i nigdy nie był synem cieśli czy Józefa, bo Józef go nie spłodził, tylko Maria urodziła, bo była zapłodniona in vitro, czy anioł zarodek od Boga wszczepił do macicy. Jako Bogu rodzica urodziła boskiego syna, Hebrajczyków 7:3, bez ojca, bez matki, bez rodowodu. Chrystus na ziemi nie miał ojca i matki. Był jednorodzonym synem, miał Boga Ojca w niebie. Ale Adam też nie miał matki i ojca, bo był stworzony i matka ziemia go wydała z prochu ziemi. Dlatego rzeczy po imieniu trzeba nazywać i w słowach jest ukryta prawda. Łaska, laska, pół literki zmieniłem. Złoto, błoto, jedną literkę zmieniłem. Czyli będziemy królować na ziemi, nie nad ziemią. Jedno słowo, literkę się zmieni i się wszystko wali. I nasza ojczyzna nie jest w niebie, tylko z nieba.
Dla mnie z królowaniem jest tak. Po Armagedonie wierni Panu Jezu pójdą do nieba, będą sądzić. Ich dusze łącznie z wiernymi Starego Testamentu są w niebie jako dusze. Adam chociaż jest prochem już, jako dusza jest w Szeolu, w Hadesie, czyli w grobie ludzkości, czeka na sąd. Tak to, a jeżeli chodzi o imię Marii, to prawidłowo nie jest Maria, tylko Mariam. I to jest w przekładach. Ja teraz szukam przekładów takich, bo moi bracia mają takie przekłady, gdzie to jest uwzględnione. Szukam konkordancji Stronga, znaczenie imion, wyrazów, słów, jak to rozumieć. Prawdopodobnie to drukują w Białorusi. Teraz jest wojna, to nie dociera. Już tam naszego Krzysztofa Króla na YouTubie, który wykłada o 20 w niedzielę na żywo.
Prosiłem, jak może to, bo ja tam mam smartfona i nie jestem taki biegły z komputera, żeby mi to załatwił. Już się tam wpisałem i wcześniej do niego tam na Skype'ie dzwoniłem. Dwa razy przepraszam, trzy razy w tygodniu spotykamy się na Skype'ie, rozważamy różnego rodzaju tematy biblijne. Także ja uważam, że będzie zmartwychwstanie na sąd przy końcu lecia tych, co są w grobach ziemi, jak Adam jako duszę. Też ci, co będą żyli w tysiącleciu, że spadnie ogień, otoczą miasto umiłowane, szatan zostanie wypuszczony, spadnie ogień i pochłonie tych przeciwników, bo będzie bunt przeciwko Panu Jezu, naszemu królowi, kapłanowi, Bogu mocnemu i wszechmogącemu i wszechmocnemu, bo tak objawienie uczy, a my z nieba jako sędziowie po Armagedonie się, którzy tam się dostaną, zejdziemy z Chrystusem na ziemię i zacznie się następny eon po ostatniej próbie, szatan zostanie zgładzony i będziemy żyli z Chrystusem na ziemi. Tak to jest 21 objawienie od 1 chyba do 6, że będą, że nowe niebo, nowa, już nie pamiętam tego wersetu, nowa niebo, nowe ziemię i będziemy już żyli na ziemi z Chrystusem, a teraz wybiera ludzi do sądu nad ziemią. Takie jest moje